No i dzień dobry, dzień dobry. Przyszła paczucha. Spodziewałem się paczki od mojego braciszka, a przyszło co innego. Pozwoliłem sobie już rozpakować. Jest liścik. Pozwolicie, że przeczytam. Drogie Bogusławie, witam serdecznie. Oglądam Twoje filmiki i jeszcze dużo innych kanałów. Wiem, że kontynuujesz zbieranie i powiększanie kolekcji słoni. Przesyłam Ci moją skromną grupę. Mam nadzieję, że dołączy do Twojego stada. Jasne, że tak. I proszę, zrób kiedyś filmik i pokaż, co tam przybyło. Pozdrawiam serdecznie i gorąco. Życzę dużo zdrowia i radości. Mam nadzieję, że na Mikołaja dojdzie moja niespodzianka. Tak myślę. Namiary do Ciebie dostałam od Artura Skaniowa. Wszystkiego dobrego, Asia. Dziękuję, dziękuję serdecznie. Podziękowania dla Asi, dla Artura Kaniowskiego, że udostępnił namiary do mnie. No i zabieramy się za paczuchę. Ja zdejmę ją sobie na kolana. No, na początek taki piękny słoniczek. Już, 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 już rozbieram. Jest następny. Piękności. O, trochę mi to pudło tu. I jest następny. Pamiątka z Jarosławca. No coś pięknego. Oczywiście będą w mojej kolekcji. Trzeba będzie brać się za zrobienie dodatkowych półek. A tu patrzcie.
I to jest do... Tu się wkłada świeczkę, tu leje się wodę i zapach. Coś pięknego. O, jaki pocieszny maluch. Jaki maluszek fajny. O, i czarny, czarny słonik. Mam już jednego albo dwa czarne, także będą sobie stały wszystkie czarne razem. I tu jaki papuśny. No coś pięknego. Lepszego Mikołaja nie mogłem sobie wymarzyć. Tu jeszcze jeden. Przepiękne. I tu jeszcze jeden. O. Piękne słoniki. Asiu, dziękuję, dziękuję serdecznie za taką niespodziankę. Oczywiście wszystkie słoniki będą stały razem. Zaraz dzisiaj biorę się za półkę, bo tu już nie mam gdzie stawiać. Także biorę się za półkę i będą stały wszystkie w stadzie. Jeszcze raz, Asiu, dziękuję bardzo za prezent. Ja dzisiaj też zaczynam już Mikołaja. Idę do swoich przybranych wnuków. Paczki już gotowe. Jutro mam Mikołaja w klubie garnizonowym. Także jest co robić. Mam nadzieję, że z półką sobie poradzę. Jeszcze przed podróżą do Anglii.
Trochę mi się zejdzie, no ale postaram się to wszystko ogarnąć. Jeszcze raz, Asiu, wielkie, wielkie dzięki. Pozdrowienia dla wszystkich i do następnego razu. Papaty.